Ci, którzy pełnili złe czyny na zmartwych w stanie potępienia. 30. Ja sam z siebie nic czynić nie mogę. Tak, jak słyszę, sądzę, a sąd mój jest sprawiedliwy, nie szukam bowiem własnej woli, lecz woli tego, który mnie posłał. 31. Gdybym ja wydawał świadectwo o sobie samym, sąd mój nie byłby prawdziwy. 32. Jest przecież ktoś inny, kto wydaje sąd o mnie. A wiem, że sąd, które o mnie wydają, jest prawdziwy. 33. Wysłaliście poselstwo do Jana i on dał świadectwo prawdzie. 34. Ja nie zważam na świadectwo człowieka, ale mówię to, abyście byli zbawieni. 35. On był lampą, co płonie i świeci. Wy zaś chcieliście radować się krótki czas jego światłem. 36. Ja mam świadectwo większe od Janowego. Są to dzieła, które ojciec dał mi do wykonania, dzieła, które nie świadczą o mnie, że ojciec mnie posłał. 37. Ojciec, który mnie posłał, on dało mnie świadectwo. Nigdy nie słyszeliście ani jego głosu, ani nie widzieliście jego oblicza. 38. Nie macie także słowa jego, trwającego w was, bo weźci nie uwierzyli w tego, którego on posłał. 39. Badacie pisma, ponieważ sądzicie, że w nich zawarte jest życie wieczne, to one właśnie dają o mnie świadectwo. 40. A przecież nie chcecie przyjść do mnie, aby mieć życie. 41. Nie odbieram chwały od ludzi. 42. Ale wiem o Was, że nie macie w sobie miłości Boga. 43. Przyszedłem w imieniu Ojca Mego, a nie przyjęliście mnie. Gdyby jednak przybył kto inny we własnym imieniu, to byście go przyjęli. 44. Jak możecie uwierzyć, skoro od siebie wzajemnie odbieracie chwałę, a nie szukacie chwały, która pochodzi od samego Boga? 45. Nie mniemajcie jednak, że to ja was oskarżę przed Ojcem. Waszym oskarżycielem jest Mojżesz, w którym wy pokładacie nadzieję. 46. Gdybyście jednak uwierzyli Mojżeszowi, to byście im nie uwierzyli. O mnie bowiem on pisał. 47. Jeżeli jednak Jego pismo mnie wierzycie, jakżeż moim słowom będziecie wierzyli? 1. Potem Jezus udał się za jezioro Galilejskie, czyli Tyberiackie. 2. Szedł za nim wielki tłum, bo widziano znaki, jakie czynił dla tych, którzy chorowali. 3. Jezus wszedł na wzgórze i usiadł tam ze swoimi uczniami. 4. A zbliżało się święto żydowskie, pascha. 5. Kiedy więc Jezus podniósł oczy i ujrzał, że liczne tłumy schodzą do Niego, rzekł do Filipa, skąd kupimy chleba, aby oni się posilili? 6. A mówił to wystawiając go na próbę. Wiedział bowiem, co miał czynić? Siedem. Odpowiedział mu Filip, za dwieście denarów nie wystarczy chleba, aby każdy z nich mógł choć trochę otrzymać. 8. Jeden z uczniów jego, Andrzej, brat Szymona Piotra, rzekł do niego. 9. Jest tu jeden chłopiec, który ma pięć chlebów jęczmiennych i dwie ryby, lecz cóż to jest dla tak wielu? 10. Jezus zatem rzekł, każcie ludziom usiąść. A w miejscu ten było wiele trawy. Usiedli więc mężczyźni, a liczba ich dochodziła do pięciu tysięcy. 11. Jezus więc wziął chleby i odmówiwszy dziękczynienie, rozdał siedzącym, podobnie uczynił z rybami, rozdając tyle, ile kto chciał. 12. A gdy się nasycili, rzekł do uczniów, zbierzcie pozostałe łomki, aby nic nie zginęło. 13. Zebrali więc i łomkami z pięciu chlebów jęczmiennych, które zostały pospożywających, napełnili dwanaście koszów. 14. A kiedy ci ludzie spostrzegli, jaki cud uczynił Jezus, mówili, ten prawdziwie jest prorokiem, który miał przyjść na świat. 15. Gdy więc Jezus poznał, że mieli przyjść i porwać go, aby go obwołać królem, sam usunął się znów na górę. 16. O zmierzchu uczniowie jego zeszli nad jezioro 17. I wsiadłszy do łodzi przeprawili się przez nie do Kafarnaum. Nastały już ciemności. A Jezus jeszcze do nich nie przeszedł. 18. Jezioro burzyło się od silnego wiatru. 19. Gdy upłynęli około 25 lub 30 stadiów, ujrzeli Jezusa kroczącego po jeziorze i zbliżającego się do łodzi. I przestraszyli się. 20. On zaś rzekł do nich: To ja jestem, nie bójcie się. 21. Chcieli go zabrać do łodzi. Ale łódź znalazła się natychmiast przy brzegu, do którego zdążali. 22. Nazajutrz lud, stojąc po drugiej stronie jeziora, spostrzegł, że poza jedną łodzią nie było tam żadnej innej oraz że Jezus nie wsiadł do łodzi razem ze swymi uczniami, lecz że jego uczniowie odpłynęli sami. 23. Tymczasem w pobliżu tego miejsca, gdzie spożyto chleb po modlitwie dziękczynnej pana, przypłynęły od te beriady inne łodzie. 24. A kiedy ludzie z tłumu zauważyli, że nie ma tam Jezusa, a także Jego uczniów, wsiedli do łodzi, przybyli do i tam szukali Jezusa. 25. Gdy zaś odnaleźli go na przeciwległym brzegu, rzekli do Niego, Rabbi, kiedy tu przybyłeś? 26. W odpowiedzi rzekł im Jezus, zaprawdę, zaprawdę, powiadam wam, szukacie mnie nie dlatego, żeście widzieli znaki, ale dlatego. Żeście jedli chleb do sytości. 27. Troszczcie się nie o ten pokarm, który ginie, ale o ten, który trwa na wieki, a który dawam wam sen człowieczy, jego to bowiem pieczęcią swą naznaczył Bóg Ojciec. 28. Oni zaś rzekli do niego, cóż mamy czynić, abyśmy wykonywali działa Boże? 29. Jezus odpowiadający rzekł do nich, na tym polega działo zamierzone przez Boga. Abyście uwierzyli w tego, którego On posłał? 30, rzekli do niego, Jakiego więc dokonasz znaku, abyśmy Go widzieli i tobie uwierzyli? Cóż zdziałasz? 31. Ojcowie nasi jedli manne na pustyni, jak napisano, dał im do jedzenia chleb z nieba. 32, rzekł do nich Jezus, Zaprawdę, zaprawdę? Powiadam wam, nie mojżesz dał wam chleb z nieba, ale dopiero ojciec mój da wam prawdziwy chleb z nieba. 33. Albowiem chlebem Bożym jest ten, który z nieba stępuje i życie daje światu. 34. Rzekli więc do niego, Panie, dawaj nam zawsze tego chleba. 35. Odpowiedział im Jezus, jam jest chleb życia. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy. Nigdy pragnąć nie będzie. 36. Powiedziałem wam jednak, widzieliście mnie, a przecież nie wierzycie. 37. Wszystko, co mi daje ojciec, do mnie przyjdzie, a tego, który do mnie przychodzi. Precz nie odrzucę. 38, ponieważ z nieba zstąpiłem nie po to, aby pełnić swoją wolę, ale wolę tego, który mnie posłał. 39. Jest wolą tego, który mi posłał. Abym ze wszystkiego, co mi dał, niczego nie stracił, ale żebym to wskrzesił w dniu ostatecznym. 40. To bowiem jest wolą ojca mego, aby każdy, kto widzi syna i wierzy w niego, miał życie wieczne. A ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. 41. Ale Żydzi szemrali przeciwko niemu, dlatego, że powiedział: „Ja Jam jest chleb, który z nieba zstąpił. 42. I mówili: Czyż to nie jest Jezus, syn Józefa, którego ojca i matkę my znamy? Jakżeż może on teraz mówić, z nieba zstąpiłem? 43. Jezus rzekł im w odpowiedzi, nie szemrajcie między sobą. 44. Nikt nie może przyjść do mnie, jeżeli go nie pociągnie ojciec, który mnie posłał, ja zaś wskrzeszę go w dniu ostatecznym. 45. Napisane jest u proroków. Oni wszyscy będą uczniami Boga. Każdy, kto o Ojca usłyszał i nauczył się, przyjdzie do mnie. 46 Nie znaczy to, aby ktokolwiek widział Ojca. Jedynie ten, który jest od Boga, widział Ojca. 47 Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, ma życie wieczne. 48 Jam jest chleb życia. 49 Ojcowie wasi jedli manne na pustyni i pomarli. 50. To jest chleb, który z nieba stępują. Kto go spożywa, nie umrze. 51. Ja jestem chlebem żywym, który stąpił z nieba. Jeśli kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Chlebem, który jadam, jest moje ciało za życie świata. 52. Sprzeczali się więc między sobą Żydzi, mówiąc, jak on może nam dać swoje ciało do spożycia? 53. Rzekł do nich Jezus, zaprawdę, zaprawdę, powiadam Wam, jeżeli nie będziecie spożywali ciała syna człowieczego i nie będziecie pili krwi jego, nie będziecie mieli życia w sobie. 54. Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. 55. Ciało moje jest prawdziwym pokarmem. A krew moja jest prawdziwym napojem. 56. Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, trwa we mnie, a ja w nim. 57. Jak mnie posłał żyjący ojciec, a ja żyję przez ojca, taki ten, kto mnie spożywa, będzie żył przeze mnie. 58. To jest chleb, który z nieba zstąpił nie jest on taki jak ten, który jedli wasi przodkowie, a poumierali. Kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. 59. To powiedział, ucząc w synagodze w Kafarnaum. 60. A spośród jego uczniów, którzy to usłyszeli, wielu mówiło: Trudna jest ta mowa. Któż jej może słuchać? 61. Jezus jednak świadom tego, że uczniowie jego na to szemrali, rzekł do nich: To w Was gorszy? 62. A gdy ujrzycie Syna Człowieczego. Jak będzie wstępował tam, gdzie był przedtem? 63. Duch daje życie, ciało na nic się nie przyda. Słowa, które ja wam powiedziałem, są duchem i są życiem. 64. Lecz pośród was są tacy, którzy nie wierzą. Jezus bowiem na początku wiedział, którzy to są, co nie wierzą, i kto miał go wydać. 65. Rzekł więc, oto dlaczego wam powiedziałem. Nikt nie może przyjść do mnie, jeżeli mu to nie zostało dane przez Ojca. 66. Odtąd wielu uczniów Jego odeszło i już z Nim nie chodziło. 67. Rzekł więc Jezus do dwunastu, czyż i wy chcecie odejść? 68. Odpowiedział mu Szymon Piotr, Panie, do kogoż pojedziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. 69. A myśmy uwierzyli i poznali. Że Ty jesteś świętym Boga. 70. Na to rzekł do nich Jezus: Czyż nie wybrałem Was dwunastu? A jeden z Was jest diabłem. 71. Mówił zaś o Judaszu, synu Szemona Iskarioty. Ten bowiem jeden z dwunastu miał go wydać. 1. Potem Jezus obchodził Galileę. Nie chciał bowiem chodzić po Judei, bo Żydzi mieli zamiar go zabić. 2. A zbliżało się żydowskie święto namiotów. 3. Rzekli więc jego bracia do niego, wyjdź stąd i idź do Judei, aby i uczniowie twoi ujrzeli czyny, których dokonujesz. 4. Nikt bowiem nie dokonuje niczego w ukryciu, jeżeli chce się publicznie ujawnić. Skoro takich rzeczy dokonujesz, to okaż się światu. 5. Bo nawet jego bracia nie wierzyli w niego. 6. Powiedział więc do nich Jezus, dla mnie stosowny czas jeszcze nie nadszedł, ale dla Was zawsze jest do rozporządzenia. 7. Was świat nie może nienawidzić, ale mnie nienawidzi, bo ja o nim świadczę, że złe są jego uczynki. 8. Wy idźcie na świeto, ja jeszcze nie idę na to świeto, bo czas mój jeszcze się nie wypełnił. 9. To im powiedział i pozostał w Galilei. 10. Kiedy zaś bracia jego udali się na święto, wówczas poszedł i on, jednakże niejawnie, lecz skrycie. 11. Tymczasem Żydzi już go szukali w czasie święta i mówili, 12. Gdzie on jest? Wśród tłumów zaś wiele mówiono o nim pokątnie. Jedni mówili, jest do...